Cześć, witam Cię serdecznie w dzisiejszym nagraniu. Z tej strony Jacek Stanek ze stanek jacek kropka p l. Dzisiaj powiem Ci, jak dokładnie zwiększyć listę kontaktów, inwestując o wiele mniej czasu. Oczywiście w pierwszej kolejności powiem o tej standardowej metodzie budowania listy kontaktów. Oczywiście standardowa metoda, jeżeli chodzi o budowanie online, no to jest szukanie ludzi na grupach, szukanie ludzi na fanpage'ach, szukanie, czyli szukanie ludzi w odpowiednim środowisku, w środowisku, w którym są ludzie otwarci w ogóle na branżę marketingu sieciowego. I oczywiście można, można też pozyskiwać kontakty z rekomendacji. Tak jak to mówi stara szkoła marketingu sieciowego, że z rekomendacji możemy, możemy pozyskiwać kontakty, czyli rozmawiamy z kimś, pokazujemy mu nasz projekt, osoba mówi, że nie jest zainteresowana. I często liderzy mówią, poproś tą osobę o kontakty. Czyli mówimy tej osobie, ok, rozumiem to, że nie jesteś tym zainteresowany, ale czy znasz w swoim środowisku kogoś, kto y, chciałby więcej zarabiać, kto by chciał przykładowo dodatkowe pieniądze zarabiać? I, i tak pozyskujemy kontakty z rekomendacji. Czyli z, z osoba, z którą rozmawiamy, rekomenduje nam inne osoby. Jednak bywa z tym nieraz troszeczkę problem, żeby osoby zarekomendowały inne osoby. Dlatego ja polecam, jeżeli dzisiaj chcemy pozyskiwać kontakty, nie mając jeszcze znajomości narzędzi, nie mając umiejętności posługiwania się różnymi narzędziami, o, którymi, o, o których za chwileczkę powiem, to po prostu korzystamy z tradycyjnej metody online'owej, czyli z budowania kont- listy kontaktów przy użyciu, przy pomocy social mediów, czyli Facebooka, Instagrama i tam przykładowo szukamy osoby na grupach metodą komentarzową, o której często wspominam, czyli co? Wchodzę na grupę jakąś tematyczną związaną z, z daną branżą, z której, z którą my działamy. Jeżeli to jest marketing sieciowy, to wchodzę na grupy, gdzie są ludzie zainteresowani marketingiem sieciowym. Czy na fanpage, które są, gdzie są osoby, osoby, które są zainteresowane marketingiem sieciowym i tam po, tam po prostu szukamy osób. Wchodzimy do nich na profil, patrzymy, co te osoby publikują i wtedy właśnie zostawiamy komentarz, dajemy się poznać. I to nie komentarz typu yy, fajny wpis, czy coś w tym stylu. Komentarz musi być merytoryczny, jeżeli chcemy pozyskiwać wartościowych ludzi. Yy, dajmy też wartość, pokażmy, że jesteśmy osobą, z którą warto się zaprzyjaźnić, warto się zapoznać. Yy, także to jest jedna z tych podstawowych metod. Ja dzisiaj Tobie powiem o kilku metodach takich już zaawansowanych, aczkolwiek dających niesamowite rezultaty i przede wszystkim dają Tobie więcej czasu.
Więcej czasu dla Ciebie, dla Twojej rodziny, więcej czasu na Twoje hobby, pasje. Dlaczego? Ponieważ wykonana praca raz daje Tobie rezultaty. Tak jak na przykład ja teraz nagrywam to wideo. Nagrywam to wideo i z pewnością ono się przyczyni do tego, że moja lista kontaktów wzrośnie. Robię te wideo co tydzień, robię co tydzień wpis na swoim blogu i teraz chciałbym Ci właśnie o tym powiedzieć, że możesz tą listę budować przy użyciu właśnie bloga, przy użyciu być może vloga, być może też przez kanał YouTube. Być może to będzie połączenie tych dwóch kanałów, bo przykładowo co ja robię na chwilę obecną? Przede wszystkim ważny element, no to blog, na którym daję wartość, dzielę się wartością. Oczywiście możemy też budować fanpage'a, aczkolwiek fanpage na Facebooku nigdy nie będzie nasz. I tutaj jest ryzyko, że wystarczy, że być może coś my przeskrobiemy, coś Facebookowi się nie spodoba, co my publikujemy na fanpage'u i Facebook ma prawo nam wyłączyć takiego fanpage'a. Dlatego ja preferuję blog. Blog, który jest nasz osobisty. I znowu, jeżeli blog, to znowu oparty o naszą domenę, oparty o nasz serwer. Blog, który jest naszą stuprocentową własnością. Nie blog przez jakiś tam blogspot, gdzie ten blog nie jest do końca nasz. Często ludzie mówią, a ja sobie zrobię tutaj na darmówce bloga i też będę miał. Chwila, chwila, chwila. Zrób sobie na darmówce. Tylko jeżeli ty chcesz czerpać z tego bloga korzyści, chcesz yy, po prostu przede wszystkim yy, bloga yy, stosować, używać, nie stosować, bloga używać biznesowo, to ty zadbaj o to, żeby ten blog był twój. Oczywiście, jeżeli chodzi o założenie bloga, jak go założyć, yy, na jakiej platformie, jak to wszystko porobić, oczywiście mogę Ci w tym pomóc. Jeżeli jesteś otwarty i chcesz takiej pomocy, z pewnością na końcu, po, poniżej tego wideo, również na moim blogu znajdziesz miejsce, gdzie możesz wypełnić ankietę. Ankietę kontaktową, gdzie możemy się skontaktować i mogę Tobie powiedzieć, w jaki sposób mogę Tobie pomóc. Niegdyś też nie potrafiłem budować bloga. Też się tego uczyłem, nauczyłem się, dzisiaj pomagam w tym innym osobom. I to jest ten jeden sposób, gdzie po prostu przekazywanie wartości, dzielenie się wartością jest świetnym sposobem, jednym z najlepszych sposobów do właśnie do budowania listy adresowej. Bo dzisiaj jest masa osób, które chciałyby się nauczyć tego, co ty już potrafisz. I te osoby zostawią tobie kontakt. Jeżeli będą te osoby zadowolone z twojej pomocy, jeżeli ty dziś działasz przykładowo w, w marketingu sieciowym, działasz może w jakichś programach afiliacyjnych, programach rekomendacyjnych, jest duża możliwość, że te osoby kiedyś do ciebie dołączą.
Bo Ty im dałeś dzisiaj wartość, Ty im dzisiaj pomogłeś. I kolejny, kolejny element to jest właśnie budowanie, to jest budowanie listy adresowej przy yy, sposobem organicznym. Czyli masz blog, którego budujesz, masz kanał YouTube, który, w który nie inwestujesz jakichś pieniędzy, yy, czyli jest to budowanie sposobem organicznym. Ale musisz dawać na tego bloga, na ten swój kanał YouTube, musisz dawać wartość systematyczną. I teraz kolejny element, jaki, jakim element, sposób kolejny, jakim możesz właśnie budować listę. Jest to przede wszystkim budowanie listy przy użyciu strategii facebookowej, czyli strategii reklamowej na Facebooku. Możesz puścić reklamę, ale znowu, żeby tą reklamę puścić na Facebooku, ty musisz stworzyć wartość. Wartość, którą dasz bezpłatnie, wartość, za którą ludzie będą chcieli pozostawić, pozostawić swój adres e-mail. Czyli ty dajesz wartość w postaci może nagrania szkolenia jakiegoś wideo, być może jakiegoś poradnika w P D F-ie. Oczywiście to musi być wartość, która wniesie w ludzkie życie naprawdę coś wyjątkowego. Bo to nie może być napisane, nie wiem, dwie strony, dwie strony A cztery w P D F-ie, że ty tam dasz jakąś byle bzdurę. Dlaczego? No bo taka osoba, jeżeli dostanie byle bzdurę, nie dostanie, nie zobaczy tam wartości, to co zrobi? No wypisze się z twojej listy. Nie odczyta żadnego kolejnego maila. Jeżeli dasz ludziom wartość, jeżeli dasz ludziom wartość, która jest warta przeczytania, warta zastosowania, wartość, z której człowiek będzie zadowolony, to takie osoby będą czytały twoje wiadomości, będą chciały więcej od ciebie otrzymać. I przychodzi moment, gdzie po prostu ty dajesz ofertę płatną. Może być to też zaproszenie na jakiś webinar, może być to zaproszenie do zakupu jakiegoś produktu, czyli wysyłasz ofertę sprzedażową. Jaka sekwencja maili, jak to powinno wyglądać, o tym będzie inny całkiem, inne całkiem nagranie, także tutaj dzisiaj się skupimy, jak po prostu budować tą listę. No i taki ostatni element to jest budowanie lejków sprzedażowych. Oczywiście lejki, tunele sprzedażowe, ja to nazywam lejki, tunele sprzedażowe. Co to jest? Czyli też po prostu dajesz jakąś wartość, budujesz tunel sprzedażowy. I dlaczego mówię, nazywamy, nazywamy to tunelem sprzedażowym? Dlatego, że ty dajesz wartość bezpłatną. I to jest coś, co wiele ludzi nie robi. Wiele ludzi nie robi, czyli po prostu daje wartość, robi formularz zapisu, ktoś się zapisuje, zostawia maila. Jest tylko zwykła strona dziękuję, na której nic się więcej nie wydarza. Na której nic się nie wydarza.
Ja jestem przekonany, że o wiele bardziej warto dać na stronie dziękuję już jednorazową ograniczoną ofertę. Ograniczoną przede wszystkim czasowo, ofertę, która jest wyjątkową ofertą przykładowo. Masz jakieś szkolenie, które kosztuje u Ciebie standardowo sto, dwieście, trzysta, pięćset złotych. Ale niech to będzie szkolenie, które, ujmijmy to, kosztuje około trzysta złotych. I przykładowo Ty w tej jednorazowej ofercie dajesz możliwość zakupu osobie, która dostała wartość bezpłatną, dajesz możliwość zakupu szkolenia po preferencyjnej cenie, na przykład niech to będzie trzydzieści dziewięć, może czterdzieści siedem złotych. Ale wypisujesz, jaka jest wartość tego szkolenia. Oczywiście robisz tam ofertę sprzedażową i to powinno się znaleźć właśnie na stronie dziękuję. O tym też, o tych lejkach sprzedażowych, o tunelach sprzedażowych będziemy rozmawiać, będzie z pewnością inny, inne wideo na ten temat, ale po prostu teraz, co jest ważne, jeżeli tworzysz taki tunel, no to znowu Ci się pojawi pytanie, no ale gdzie go, jak go promować, gdzie go promować? No oczywiście, promuj go na swoim blogu, promuj to na swoim kanale YouTube, czyli dając opis do danego wideo, daj tam po prostu link albo do ankiety, albo daj link właśnie do zapisu na jakąś wartość. To jest mega ważne. To jest mega ważne. Jeżeli dzisiaj potrafisz coś zrobić, możesz budować listę. Ja przykładowo nawet ostatnio zrobiłem na Facebooku taką fajną akcję, pokazałem, pokazałem przykładowo trzy zdjęcia, w których było pokazane, że dane zdjęcie było zrobione w jednym miejscu, drugie zdjęcie z wyciętym tłem i trzecie zdjęcie z innym tłem, że można takie rzeczy robić. I stworzyłem szkolenie, stworzyłem szkolenie wideo, w którym pokazuję dokładnie krok po kroku, jak to wszystko zrobić, jak zrobić swoje grafiki, jak po prostu to wszystko połączyć, jak, jak usunąć tło, jak podmienić tło. To są proste zabiegi, to są, można powiedzieć, według mnie dzisiaj, tak, dobra, według mnie to są proste zabiegi. Dla wielu ludzi to jest po prostu wow, czarna magia. Ale kiedy się tego nauczymy, możemy się tym dzielić i możesz zrobić taki swój infoporadnik. Dlatego warto się zapisywać na kursy, warto nieraz zostawić gdzieś u kogoś kilkanaście, kilkadziesiąt złotych za wartościowe szkolenie, gdzie otrzymamy po prostu skondensowaną wiedzę, możemy się tego nauczyć i możemy zrobić swój taki infoprodukt. I ja to polecam robić, bo to jest najlepszy sposób na budowanie wartościowej listy. Ostatnio mówiłem w, w ostatnim nagraniu, w ostatnim wpisie moim na blogu, było właśnie skąd pozyskiwać wartościowe kontakty.
No oczywiście nie ma takiej reguły, kto jest wartościowym kontaktem, który kontakt jest wartościowy, aczkolwiek budując listę mailingową poprzez właśnie dawanie wartości, możemy zdobyć o wiele więcej wartościowych ludzi, bo przykładowo, jeżeli masz już swój tunel zbudowany, masz gotowy, masz wszystko, jednorazową ofertę, masz tam przykładowo upselle, downselle, czyli po prostu dodatkowe oferty, gdzie może człowiek, potencjalny, potencjalny klient, potencjalna osoba może skorzystać z tego wszystkiego dla siebie. Jeżeli to masz, to ty wtedy możesz puścić spokojnie płatną reklamę na Facebooku, bo jeżeli ty masz zrobiony tunel, tunel, którego nie można nazwać za bardzo tunelem, czyli masz tylko formularz zapisu i stronę dziękuję, na której nie ma jednorazowej y, oferty, y, to de facto y, reklama jest twoim kosztem. Jeżeli masz dobrze zbudowany tunel, jeżeli po prostu masz tam jednorazową ofertę, jeżeli masz upsella, downsella, to w tym momencie można powiedzieć, reklama ci się zwraca, a nawet możesz na reklamie jeszcze zarobić. Także tu jest taki fajny, fajny myk, fajny tip dla Ciebie. Oczywiście musisz zacząć to robić. To nie jest tak, że to samo przyjdzie, że to się samo pojawi. Musisz zacząć to robić. I, i teraz sam sobie odpowiedz na pytanie, która droga jest lepsza, która jest może nie to, że łatwiejsza, tylko która da Tobie więcej wolności, więcej czasu, a przecież po to robimy te biznesy internetowe, aby zyskać dla siebie więcej czasu, żeby zyskać prawdziwą wolność. Nie tylko finansową, bo dzisiaj znam masę ludzi, którzy mają naprawdę, można powiedzieć, nie brakuje im kompletnie niczego. Mają pieniądze, mają wszystko, ale nie mają jednej rzeczy. Nie mają czasu dla siebie, nie mają czasu dla rodziny, nie mają czasu na swoje hobby, pasje. Może jakieś tam wyjątki są w weekendy, a nie po to budujemy biznes, żeby mieć wolne tylko w weekendy. Oczywiście każdy biznes wymaga pracy. I ja tutaj nie mówię, że jak to wszystko zautomatyzujesz, to ty już nic nigdy nie będziesz robił, bo to wszystko będzie robiło się samo za ciebie. Nie. Nie o to chodzi. Każdego dnia, bynajmniej ja, każdego dnia ileś godzin poświęcam dla, dla swojego biznesu. Yy, może nawet poświęcam, źle powiedziane, inwestuję, inwestuję kilka godzin dziennie w swój biznes. Yy, nawet przykładowo przygotowanie takiego materiału, yy, zrobienie wpisu na blogu, yy, czy to też prowadzenie swojego zespołu, prowadzenie swoich ludzi, czyli standardowe spotkanie tam na Zoomie, czy, czy też jeden na jeden, czy rozmowy na Messengerze. Ja też każdego dnia prowadzę takie rozmowy z ludźmi, ale kiedy lista mi się buduje na półautomacie, to ja się już nie skupiam na tym, skąd pozyskać kontakty.
Tylko ustawiam po prostu narzędzia. Yy, oczywiście wcześniej się trzeba tego nauczyć. Yy, jednak co jest teraz ważne, jeżeli yy, dzisiaj już działasz tam metodą tradycyjną, czyli pozyskujesz yy, organicznie kontakty z Facebooka, warto się skupić na tym, żeby jednak założyć tego swojego bloga, yy, założyć swój kanał YouTube, zacząć nagrywać pierwsze filmiki. I teraz znowu nieraz się pojawia takie, yy, takie ale ja, ja nie potrafię nagrywać, yy, ale ja nie mam gadany. Zacznij jakoś. Kiedyś pojawi się jakość. Ja kiedy spoglądam w swoje nagrania sprzed kilku ładnych lat, tam dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące czternasty, chyba tam gdzieś pierwsze nagranie moje było jakieś na YouTubie, czy też na Facebooku, często się śmieję z tego. Nieraz miałem myśli, czy tego nie usunąć. Jednak nie robię tego, bo dzisiaj dzięki temu widzę, jaką drogę przeszedłem. Że kiedyś też zaczynałem, że kiedyś też tego nie potrafiłem. I możesz to sprawdzić, możesz wejść po prostu na mój kanał YouTube, gdzieś tam prze-, przeglądnąć w głąb sobie ten, te, te filmy, które są dostępne, a jest ich całe mnóstwo. Więc dzisiaj widzę po prostu jaką, że to nie była rewolucja, rewolucja, tylko to, to, to po prostu jest ewolucja. Czyli uczymy się cały czas czegoś nowego, idziemy, idziemy do przodu z tym, z tymi nowy, nowymi rzeczami, wdrażamy je. Każde wideo, jeżeli robimy systematycznie jakieś filmy, czy to będą live'y, czy to będą nagrania, takie właśnie jak teraz robię. Kiedyś musiałem takie nagrania robić po prostu kilka podejść, po prostu ciąłem, łączyłem to wszystko. Dzisiaj siadam, oczywiście mam ściągę przygotowaną, nie mówię, że nie. Mam przygotowaną ściągę, co chcę powiedzieć. Nie zawsze mam tą ściągę, ale bardzo, bardzo często sobie przygotowuję ściągę, czy wcześniej nawet sobie napiszę, bo kiedy rozpiszemy, co chcemy powiedzieć, jest o wiele łatwiej po-, poprowadzić merytoryczne wideo, którego później nie muszę ciąć. Tak jak to wideo z pewnością jest bez żadnego cięcia. Oczywiście może tam na początku zdjęcie wstawię, na końcu może, może coś tam, jakieś zdjęcie, początek, muzyczkę podłożę. To jest ok, normalna rzecz, ale ja tego nie muszę ciąć dzisiaj. I z pewnością u Ciebie też tak będzie kiedyś. Kiedyś ja pisałem, po prostu rozpisywałem, nieraz zdarzało mi się, że kładłem tekst gdzieś tam przed sobą. Oczywiście jak oglądam te filmy, kiedy coś tam gdzieś nagrywałem i czytałem tak troszeczkę, bo miałem podpowiedź gdzieś tam, miałem duży monitor przed sobą i po prostu jechałem myszką i, i sobie przewijałem tekst i tak w miarę go ustawiałem, żeby jednak ten mój wzrok patrzył na kamerę, ale, ale jednak widać, że to jest, że to jest po prostu gdzieś tam inaczej, in, gdzieś indziej ten wzrok jednak celuje, a nie w kamerkę, także yy, kiedyś tak robiłem. Oczywiście to, to nie jest zła metoda, jeżeli chcemy jakiś yy, po prostu coś, co faktycznie ma być jakiś przekaz, który jest yy, gdzieś tam yy, ma dobrze zabrzmieć, o, ma dobrze zabrzmieć, no to w tym momencie y, warto się nieraz posłużyć takim, takim, jak to się mówi, y, podpowiadaczem, czy taką ściągą, o, taką ściągą. Oczywiście, tak jak mówię, ja tu mam ściągę, ale ja mam tutaj punkty wypisane, co, chcia-, co chciałem powiedzieć, co przekazać, żebym y, o czymś nie zapomniał. Y, także to jest warto robić, takie ściągi, ale musimy zacząć jakoś, a dopiero później pojawi się jakość. Ja też dzisiaj nie robię jeszcze idealnie tych nagrań, jednak przynajmniej to mi daje satysfakcję, że mogę je zrobić w jednym ciągu. I przykładowo, jeżeli teraz nagranie trwa dwadzieścia minut, to ja za chwilę wrzucam to do programu, podkładam muzyczkę, zdjęcie do tego i włączam renderowanie, czyli około, niech to będzie czterdzieści pięć minut. Po prostu mam taki film zrobiony, obrobiony. Później oczywiście na bloga wpis trzeba zrobić. No to też są sposoby na to, żeby w prosty, szybki sposób zrobić wpis na blogu, ale o tym w innym nagraniu powiem. Tak jak mówię, no materiałów jest sporo do przekazania Tobie. Także jeżeli dzisiaj chcesz pozyskiwać kontakty, inwestując mniejszą ilość czasu, zacznij po prostu korzystać z narzędzi, a ja tu jestem i służę Ci pomocą. Jeżeli tylko chcesz wsparcia, pomocy, chcesz przykładowo uruchomić swojego bloga, chcesz to wszystko pospinać tak jak po prostu przykładowo ja to robię, gdzieś tam może się przyglądasz dzisiaj, że kurczę, chciałbyś coś takiego robić, chciałbyś to robić właśnie już w sposób profesjonalny, budować swoją markę, wizerunek w taki sposób. Wypełnij ankietę, poniżej znajdziesz link, czy to w tym wideo, czy na moim blogu, znajdziesz po prostu link do ankiety i wtedy się dzwonimy, zostaw tam numer telefonu. Ta ankieta jest tylko i wyłącznie kontaktowa, to nie jest po to, żeby, żebym ja Ciebie chciał do czegoś przekonywać. Nie, rozmawiamy i po prostu ustalamy kwestię, w czym mogę Tobie pomóc, jak mogę Tobie pomóc, czy w ogóle mogę Tobie pomóc, to jest ważne. Więc jeżeli teraz jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału YouTube, teraz poniżej kliknij tam subskrybuj i po prawej stronie zaznacz, zaznacz sobie dzwoneczek, abym mógł Ciebie informować za każdym razem o nowym filmie, który pojawi się na moim kanale. Ja Ciebie dzisiaj serdecznie pozdrawiam. Jeżeli chcesz pomocy, kontaktuj się ze mną. Pozdrawiam Cię, do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!